I nasze główne rodowe danie, kaczka, mama powiedziała, że w armaniaku. A ja doskonale wiem, że to nie jest żaden armaniak, tylko po prostu sprowadzony z Armenii koniak ze świętej góry Ararat. Gdzie ja mam mój widelec? Pożyczę sobie od kaczki. Zatem kaczucha z chrupiącą skórką, popijana tym samym winem. Ten alkohol daje taki fajny, słodkawy smak. One są wtedy, wszystkie potrawy tak zrobione, są tak przyjemnie słodkie. Jeszcze minimalnie szpinaku. To przekleństwo dzieciństwa niektórych pewnie z Państwa, a ja szpinak bardzo lubię. Szpinak jest naprawdę very, very sympatyczny. Troszkę szpinaczku. Drogie dzieci, pamiętajcie, ksiądz Jan wam poleca, jedzcie szpinak, będziecie miały silne kości. Dobry szpinak. I jeszcze kaczuchę. I tak kończymy obiad. Myślę, że cały obiad kosztował nas jakieś niecałe 50 zł. Myślę, że papież Franciszek byłby z nas dumny, że żyjemy skromnie. Wcale nie trzeba iść do jakiejś wypasionej knajpy. Cieszę się, że znowu jesteśmy razem i widzicie, jak to mówi młodzież, banan na mojej buzi coraz bardziej się powiększa. Moje szczęście zbliża się do ósemki, dziewiątki. Kuba, nasz operator, jedzie do Grecji, dlatego w następnym odcinku pokażę Państwu moją ulubioną grecką restaurację, a tam może porozmawiamy o ikonach i prawosławiu. Zobaczymy, co nam się urodzi w smaku życia w greckiej knajpie. Do zobaczenia.